Ostatnia prosta przygotowań już przed nami. Tak naprawdę zostało kilka dni do podobno najważniejszego, najdłuższego, najbardziej spektakularnego, najwspanialszego rajdu typu Baja w Polsce, czyli do Baji Poland. <clears throat> Auto po ostatnich treningach, które zresztą widzieliście, trochę się zweryfikowało. Między innymi rozszczelniła się całkowicie przekładnia kierownicza, co skończyło się tym, że nie było wspomagania, bo trzeba było jeździć bez paska. Uwidoczniło się ileś jeszcze problemów, między innymi z oponami, że jednak ta najbardziej agresywna opona, która była założona, nie trzyma. Znaczy trzyma bardzo dobrze niestety, ale to powoduje, że się autem nie da jechać, bo auto prowadzi się tylko i wyłącznie idealnie. Ta opona nie puszcza, nie da się pójść w poślizgu, nie da się nic zrobić z samochodem więcej niż tylko to, na co pozwoli opona. Więc zapadła decyzja o jeszcze innym komplecie opon i tylko tym razem będę jeszcze do tego zakładał bedlocki, czyli takie wewnętrzne dętki, które mają przytrzymać opony do felgi, żeby spowodować, żeby ona się nie rozszczelniała, bo niestety na pierwszej imprezie, na której byliśmy, ten problem bardzo się uwidocznił. Więc mamy do zrobienia takie rzeczy. No i jest jeszcze oczywiście dosyć długa ta lista. Musimy zrobić na pewno przekładnię kierowniczą. Jest zamówiona nowa, przyszła, zakładam, będę ją montował, zresztą to zobaczycie. Wlot powietrza do kabiny. Nawet będziemy musieli się pobawić w naklejeczki, strzałeczki oznakowujące punkty do wyciągania i tak dalej, i tak dalej. Dużo roboty przed nami. Wszystko to obejrzycie. Rzecz numer 1. To może uratuje mi życie, chociaż wątpię. Czyli napływ powietrza do środka kabiny. Nie chodzi o to, żeby tam był przeciąg, tylko chodzi o to, żeby jakkolwiek wymieniało się powietrze w kabinie. Taka instalacja na dachu otwierana pozwoli wpychać trochę powietrza do środka, więc drugim wylotem dachowym będzie, mam nadzieję, wychodziło, zabierając gorące powietrze ze środka. Bo jak nie to, to przy 30 paru stopniach będzie dramat. Fajne jest to, że się zamyka, dzięki czemu jest szansa, że przynajmniej nie zakurzymy się jakoś bardzo. Druga rzecz, no to tak jak już mówiłem, ta cholerna przekładnia kierownicza. Niestety trzeba ją było całą wymienić. Dodatkowo jeszcze umarł krzyżak przekładni kierowniczej, więc to jest zrobione. Leci całe nowe do włożenia do samochodu. Wyklejki kolorowe. Musi być ładna flaga, więc musi być też czerwona strzałka, więc wszystkie kolorowe papiery i wszystkie wyklejenia, które są potrzebne, także mam przygotowane. Do opon zdecydowałem się włożyć stauna, bedlocka, różnie to się tam nazywa. Natomiast chodzi o to, że jest to po pierwsze wkładana dodatkowa dętka do opony bezdętkowej i do felgi bezdętkowej. Wycinany jest otwór. Będzie trochę zabawy, żeby ładnie wyszlifować podkładkę, znaczy powierzchnię, do której będzie przykręcany o-ring, który ma tutaj uszczelnić powietrze, bo ta dętka pompowana będzie na jakieś 4 atmosfery. W środku jeszcze będzie taki kołnierz, który będzie tą dętkę ściskał i bardzo ważną rzecz powodował. Ta powierzchnia ma dociskać oponę bezpośrednio do felgi, żeby nie pozwolić rozszczelnić się oponie, czy obrócić się oponie na kole. Więc to wszystko trzeba będzie wepchnąć do felgi i do opony. No i ostatnia rzecz, którą na pewno będziemy robili, to są wszelkiego rodzaju izolacje termiczne, takie chociaż trochę, ale głównie chodzi o to, że przepisy mówią, Że wszystkie klapki rewizyjne, inspekcyjne, które są w kabinie, między kabiną a silnikiem, muszą być pouszczelniane. Na wypadek, nie wiem, chociażby żeby paliwo jak się będzie lało, to żeby nie lało się do środka, tylko właśnie po uszczelnieniu lało się pod samochód. Chociaż mam nadzieję, że tego nie będzie. No więc po kolei wszystkie rzeczy kilka dni przede mną. Troszkę roboty jest. No dobra. Felga ma oczywiście osadzenie swojego wentylka, tym pompujemy opony, natomiast ja tutaj muszę włożyć dodatkową felgę w tym kołnierzu takim pancernym, więc muszę po prostu wywiercić dodatkowy otwór, później go ładnie spłaszczyć, spolerować, po to, żeby udało się to wszystko ładnie uchwycić. No ale dobra. Wiercę sobie otwór po przeciwległej stronie, żeby wygodniej było obracać później wszystkim w środku. Wiadomo, na której płaszczyźnie muszę wyjść, bo muszę wyjść na płaskiej płaszczyźnie felgi, po to, żeby dokładnie tutaj przylegał ten wentyl. No i dobra, wycięcie otworu to dopiero pierwszy krok, bo tak naprawdę, żeby ten wentyl dobrze przylegał do płaszczyzny felgi, muszę tą felgę delikatnie spolerować, żeby wyrównać jej gładź, żeby o-ring przyciskający ją po prostu dobrze to uszczelniał. Nieduży, ale skuteczny wichajster do robienia wszelkich takich operacji, czyli polerowania, szlifowania. I co jest bardzo ważne, może być wysokoobrotowy, wolnoobrotowy, w zależności jak sobie to ustawimy. Ale najważniejsze jest, że spoleruje mi tą felgę i wytnie dokładną płaszczyznę taką, jaką chcę. Tak naprawdę wszystko chodzi o to, żeby dążyć do jak najbardziej idealnej, gładkiej płaszczyzny w obrębie tam powiedzmy 2 mm od tego otworu. Pierwsza felga przygotowana, oczywiście później muszę jeszcze podobierać o-ringi, natomiast generalnie zasada polega na tym, że ta dętka wchodzi w oponę, a czy na felgę, przepraszam, i musi przejść przez ten otwór, który właśnie wierciłem i gładziłem. O, właśnie. I tu przy użyciu o-ringu gumowego. O. I teraz specjalną taką nakrętką, która obejmie ten o-ring, zgniatamy go do obudowy.
Dzięki czemu jak tu będzie opona, to tędy nie będzie uciekało powietrze. Trochę to skomplikowane, trochę to trudne do zrobienia, no ale to jest jedyna metoda, żeby móc naprawdę uszczelnić oponę i nie ryzykować tego, że zejdzie nam opona podczas jeżdżenia z felgi, czy że się rozszczelni, a wiadomo, że na kapci to się słabo jeździ. Taka ci to robota i tyle. Oczywiście początek procesu jest taki banalny, czyli wewnętrzną stronę opony smarujemy sobie smarowidłem i zakładamy ją na felgę. Normalnie w procesie zakładania powinien teraz założyć drugą, natomiast teraz jest najgorsza zabawa, czyli próba wepchnięcia do środka. Muszę tu wepchnąć dętkę, spozycjonować ją i jeszcze wepchnąć ten kołnierz, który będzie to izolował. No i dobra, ten kołnierz jest do założenia, czyli muszę go wepchnąć do środka. To będzie izolowało mi przepływ powietrza między zaworem normalnie oryginalnie pompującym koło, a oponą, żeby nie było sytuacji takiej, że dętka będzie to wypełniała i nie będę w stanie napompować koła. Jest to durna, męcząca walka, ale niestety potrzeba do wykonania, żeby dało się szybciej jeździć w terenie bez ryzyka rozerwania i zdjęcia opony. No dobra. Teraz od drugiej strony jest nawiercony otwór pod tą dętkę i nie do opony wkładam tą dętkę, tylko właśnie do tego żółtego kołnierza, po to, żeby później, jak będę pompował, nie wypełniać opony, a tylko i wyłącznie wypełniać ten kołnierz właśnie. Bo ten kołnierz napompowany przez tą dętkę na 4, powiedzmy, atmosfery będzie dawał jeden bardzo ważny efekt, czyli będzie z całą siłą swoją dogniatał oponę do felgi, co ma powodować, że to nie będzie chciało zejść. No i dobra, opona założona, dętka do środka wepchnięta, ten kołnierz włożony. Teraz ważna rzecz, żeby ten element, który ma powodować przepływ powietrza między zaworkiem w feldze a oponą, dokładnie włożyć między dętkę a oponę. Jeżeli to nie będzie przylegało równo do tej felgi, wtedy nie da się napompować po prostu koła, bo ten stał zablokuje możliwość pompowania. Upchnięcie tego cholernego żółtego kołnierza na feldze, założenie dookoła koła. No i dobra, teraz jeszcze tylko złożyć oponę, napompować i trzymać kciuki, że wszystko będzie dobrze. Daszek, a właściwie pseudonawiew. Nie jest to może rzecz wybitna, mniej więcej sobie ją odmierzyłem, ale muszę ją dokładnie sobie potwierdzić, żeby później nie było żadnej lipy, jeśli chodzi o to, że będzie dmuchało zupełnie nie w tym miejscu, gdzie trzeba. No i dobra, plan pierwotny był doskonały.
Problem polega na tym, że co jak co, ale w tym miejscu akurat jest wzmocnienie dachu, więc nie jestem w stanie tego tutaj zamontować, bo musiałbym osłabić konstrukcję dachu, jeszcze byłby problem z otwieraniem tego pięknego właziku, więc muszę go sobie niestety symetrycznie przenieść w to miejsce, żeby ominąć wzmocnienie dachu i dopiero wtedy to ciąć. Więc jeszcze raz wymiarować muszę wszystko i od początku sobie go osadowić. Oczywiście otwór, który muszę wyciąć, będzie tego formatu. Musi być troszkę, z uwagi na to, że to się otwiera do góry, no to wiadomo, że musi być osadzony po tym zewnętrznym brzegu. No i dobra. Bardzo mi się podoba strategia taka, że pierwszy wymiar od razu pasuje. No i pięknie. W kategorii rachitycznych rozwiązań, no to jest to górna póła na pewno. Ale najważniejsza jest jedna rzecz. O! Tędy ma wpadać powietrze do środka i chociaż trochę schładzać. Jak się uda, będzie wspaniale. No dobra, to zrobione, kolejny element zamykam. No i dobra, kolejna istotna rzecz. No bo tak, w sumie daszek przepust zrobiony, kilka rzeczy zrobionych, no ale okazuje się, że nie może być jednej wielkiej naklejki wspólnej dla nas, no bo można sobie wyobrazić, że jeżdżą zawodnicy z dwóch różnych krajów, tylko ma być mniejsza naklejka danego kraju przy nazwisku, czyli naklejeczka w dłoń. To będę musiał usunąć, ale tą po prostu tutaj przykleić, że jestem z Polski. I tyle. Polska, biało-czerwoni i do przodu. A to będę usuwał. No i dobra, kolejna wyklejanka, czyli czerwona strzałka. Delegat techniczny zwrócił nam uwagę, że strzałka nie może być czarna, jak była pierwotnie, tylko strzałka, która wskazuje, gdzie są zaczepy do holowania, musi być czerwona. No więc jak taka musi być, to też taka będzie. Normalnie motosport to też takie trochę wyklejanki, cepelie i tak dalej. O! Piękna czerwona strzałka jest i będzie wskazywała miejsce do holowania. Działa! Jedna z istotnych, w cudzysłowie powiedzmy, modlitw to fakt, żeby okazało się, że zostało dobrze poskładane przekładnia, bo przekładnia puściła dwa razy. Jak puści trzeci raz, to 400 tam ileś kilometrów zrobić OS-owe na tak rozwalonej przekładni, no to będzie słabe kung fu. I mam nadzieję, że tego nie będę musiał ćwiczyć.
No dobra. Przekładnia będzie podpięta, wpięty wałeczek. Mam nadzieję, że będzie działała prawidłowo. Teraz muszę to tylko oczywiście wszystko poskręcać dokładnie do kupy, ale ważne, że wlazła i że da się to zrobić. No dobra. Przekładnia kierownicza podociągana, pomocowana. Teraz zostanie mi jeszcze tylko zalać ją oczywiście płynem, odpowietrzyć, żeby wspomaganie ruszyło i przejechać się na zbieżność. Bo wymiana przekładni kierowniczej drążków powoduje, że niestety zbieżność muszę ustawić, ale jest to jeden z, może nie z ostatnich, ale chyba już końcowy element i niedługo będę mógł kończyć przygotowania do tej imprezy. No i pięknie. Może nie jest jeszcze to koniec przygotowań, ale już właściwie końcóweczka. Jeszcze pakowanie przyczepy, czyli spakowanie namiotu, spakowanie flag, spakowanie narzędzi, wszystkiego, wszystkiego, pozakładanie kół. Natomiast jesteśmy już na ostatniej prostej. W czwartek rano start. Mam nadzieję, że do 22 do tego Szczecina dojedziemy, a w piątek no co? Badania kontrolne, odbiór administracyjny, wszystkie kwity, papiery, start do pierwszego OS-u, powiedzmy, czyli do prologu. I mogę Was zaprosić tylko i wyłącznie do tego, żebyście mocno trzymali kciuki, żebyście kibicowali, żebyście dopingowali mi, jak i Krzysiowi, którego tutaj nie ma, ale który normalnie powinien tutaj stać. I mam nadzieję, że jeżeli będziecie w Szczecinie, to podejdziecie do nas, odwiedzicie nas, przegadamy chociaż kilka słów na temat doświadczeń tego, jak się bawiło na Drawsku na rajdzie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia. W sobotę widzimy się z następnym materiałem i mam nadzieję, że w niedzielę z kolejnym, bo musimy to ukończyć.